Hej, hej, witajcie na kolejnej części rywalizacji między kanałami Niula ze Szczecina, Jacek66, Tata Gra oraz nasz kanał Marta Józek. Dzisiaj mamy wielką krzyżówkę za 30 zł, sztuk jedna. No ja już tak drapię, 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 a tu mi się nie nagrywa, już jestem w połowie. Zobaczcie, co tu mamy. Prawie nic nie mamy, także nie jest tak źle. Dobrze, że zobaczyłam, że to się nie nagrywa. Także jeszcze raz witam serdecznie i zaczynamy drapać kolejną literkę Z. No takie nietypowe tu literki mi wyskakują dzisiaj, jest tragedia. Szczerze. Mamy już siódmą część rywalizacji dzisiaj. Oj, to koncentracja musi być w tej dużej krzyżówce, naprawdę. Ho, ho, jak tu znaleźć jakąś literkę. Ha, ha, ha. A i ogłaszam konkurs dla widzów. Kolejna literka. A konkurs jest taki. Wytypujcie zwycięzcę, który z nas wygra, <laughs> który kanał. Także zapraszam w komentarzach. Zgadujcie, typujcie, a nagrody czekają. Przypominam, że 5 filmików, kto wygra, to będzie właśnie zwycięzcą naszej rywalizacji. Szukamy ry dalej, ry, ry, ry. Cisza nastała. <laughs> O, ry, o, już bym przegapiła. Tak. Ry, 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 ry. Więcej chyba nie ma. Długo się drapie taką krzyżówkę. Rzadko ją drapię. Litera L. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tak jest. L, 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 L. Bo ja tak przesuwam troszkę, ale to chyba nie będzie źle widać. L. Jak widzicie, nic się nie dzieje w mojej krzyżówce. No ale jakbym jakimś cudem wygrała ten filmik, tą rywalizację, to wybiorę jedną sztukę świątecznego odliczania. Czemu nie? Jak po jednej teraz drapiemy, to świąteczne odliczanie chętnie podrapię. Szybciej będzie niż ta krzyżówka. Z tu mi się pokazało. O, zgubiłam, tak, przegapiłam. Co my tu mamy? I.
Tak szybciutko. I. W bonusie były aż 3 i. Fajnie. Tu nam brakuje K, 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 K i będzie bonus. No i się skończyło. O, dalej teraz nam A. No to będzie drapania, szukania. Jest, jest, jest. A. I żadnego słowa. O, jest, jest. Jedno, ale trzeba mieć 5, także nie ma szans. A, A, A. Czyli moja zdrapa będzie pusta. O, drugi wyraz Iga. Trzeci wyraz raj. A trzeba mieć ile? 5, mówiłam tak. 5. No, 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 coś tam jeszcze może się pojawi. Zobaczymy. O, zaczniemy od bonusu. Bonus nie ma. O. O, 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 tu A przegapiłam. Tu jest jakieś dziwne słowo kończące się na 2 O. Dobra, tu mamy O, tu mamy O. Lorda mamy. Czwarte słowo. O, o. Czy jeszcze gdzieś jest O? Nie ma. No i już mamy przedostatnią literkę P. P, zaraz będzie koniec. P nie ma. Tu mamy jedno P. I tu mamy jedno P. Ostatnia. M. Molo mamy jeden wyraz z tej strony, drugi wyraz M. I to byłoby na tyle. W bonusie jednak nic, a wygraną była w bonusie 60 zł. No całkiem fajnie by było. I tu mamy M jeszcze, szukamy M. O, przegapiłam. No, to by było na tyle. Także kontrolne, szybciutko. No to niespodzianka. No jak zwykle ja przegapiłam coś, jest CCC. Mamy gdzieś 30 zł. Ada, raz. Lord, dwa.
Raj 3, Iga 4. No coś przegapiłam. Tu R widzę, R przegapiłam, ale to nic nie daje. Tu jest R. No tak jak się to właśnie człowiek spieszy. R, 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 ale to więcej nic nie ma. T jak Tadeusz nie ma, S nie ma, N nie ma. 2. Tu nie ma. Może dostrzeżecie tutaj, no nie wiem, nie wiem. Gdzieś tu coś się kryje, także 30 zł. Jakbym wygrała, to wybieram świąteczne odliczanie. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do komentarzy, kto będzie rywalizacji naszych zwycięzcą. I do zobaczyska w poniedziałek. Trzymajcie się, pa.